Mają odpowiedni budynek w bazie. Co się stało? Czemu on tam nie poszedł? Aha. No dobra. Teraz chodź. Okej, i po Voidzie. No i mam też drugi relikt. Super. A tutaj już nic nie ma. No czyli trzeba iść w tamtą stronę. Dobra.
Za mało wespanu.
Kilku sanitariuszy się przyda. No i tutaj oczywiście druga baza.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
To tam, którędy on idzie? Cholipka.
Słucham, dowództwo taktyczne.
Aha, no to jedynka, no to tędy pójdziemy sobie do góry. Im dalej w górę, tym lepiej. Dobra, pobuduję jeszcze te magazyny, bo i tak mam nadwyżki, a jakby mi coś zniszczyli, to wiecie.
Za mało wespanu.
Zawsze będzie zapas. Dobra.
Za mało wespanu.
Kilku marinów się przyda.
Czekałem na ciebie.
Nie wiem, ja poniszczę tych protosów, wtedy będzie łatwiej po prostu wykonać zadania i dostać achievementy. Wiadomo. Ja lubię achievementy w każdej grze, o tym już chyba mówiłem wiele, wiele razy.
Uwaga! Taldarimowie zapieczętowują ołtarz Teldrasila.
Ale czemu tak daleko? Jakbym był w bazie, to bym nie zdążył tam dobiec, całe szczęście. Nie jestem w bazie. Dobra, on może w sumie iść tutaj zbudować od razu gazy. Szybko, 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 bo zaraz mi zniszczą i co będzie? Wow, już niewiele mam tutaj jednostek. A nie, mam jeszcze sporo tych marinów, okej. Dobra, najpierw pozbędę się jego, bo widzę, że już tam niezły postęp poczynił. Dobra, najpierw Void, a potem te jakieś dziwne latające jednostki. Tam nie wchodzę, bo tam jest pewnie ich główna baza i się zakanonowali całkowicie. Więc bez sensu by to było. Dobra, parę Goliatów nie zaszkodzi. Okej. To mam pod czwóreczką.
Pole minerałów wyczerpane.
Ale pójdę w tutaj, żeby zbadać. Bo tutaj na pewno gdzieś musi być ich relikt. No tak, tutaj jest baza. Wiedziałem. A relikt pewnie będzie gdzieś po środku, bo inaczej to by było dziwne. Bo w bazie nigdy chyba nie umieszczają takich rzeczy do zdobycia. To by było też trochę, no, brzydko z ich strony. Chociaż może, bo w sumie nigdzie tutaj nie ma reliktu, wszystko pobadałem. No kurczę. Może tu jest, bo tutaj jest takie coś, a... Ale wydaje mi się, że koło tego przechodziłem, zauważyłbym, gdyby to był relikt.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Ja wyspanu bardziej potrzebuję, aniżeli czegokolwiek innego.
Baza jest atakowana.
Wow. No właśnie. Zobaczcie, teraz zniszczą mi ten magazyn. A nie, nie zniszczą mi magazynu, nie zdążą. Ale zniszczyliby mi ten magazyn, a ja miałbym dodatkowe magazyny, widzicie. Nie. A, zebrałem, tutaj był. Okej.
Potwierdzam. Idzie się.
No to
Przyjąłem.
nie wiem, myślę, że ta armia mogłaby zacząć zbierać w sumie...
Doskonale. W gotowości.
Zacząć zbierać minerały z pomocą
Pole minerałów wyczerpane.
ERK.
Dołożyć komuś?
A ta armia desantowa pseudo. Chociaż czy ja wiem, nie, tamta armia będzie się skupiać na blokowaniu przejścia, żeby oni nie mogli przysłać zbyt dużych wojsk do mnie. No a tutaj ERK wyślę jakieś do zbierania terrazytu, prawda? Okej, kilka z nich jeszcze odeślę do tej bazy. Dobra.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Zelot oczywiście zaczynają wysyłać, żeby mi zablokować dojście do terrazytu, ale ja taki głupi nie jestem i terrazyt zabezpieczyłem.
Uwaga! Taldarimowie zapieczętowują ołtarz Terrazytu.
Ajajaj. Biegnę tam. Mniej więcej w podobnej odległości są, więc
Gotowy do akcji.
ci dobiegną tak samo szybko jak tamci. Nie, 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 nie. Nie, nie udaje mi się zapieczętować. Ale zaraz, to nie było przypadkiem na najwyższym poziomie trudności, bo jak tak to bez sensu się o to... Znaczy no i tak można się o to starać, wiadomo, ale... A, no to na poziomie trudnym, no ale dobra, i tak mogę to robić w sumie. A nie mogę pozwolić, żeby ERK zabili.
Czekałem na ciebie.
To nie jest aż takie wymagające, tak mi się wydaje. Okej.
No dalej.
Proszę o wsparcie.
No przyszli, żeby się pozbyć ERK zbierającego terrazyt, ale... Nie wyszło. Dobra. Okej.
I tak mam nadwyżki wszystkiego i w ogóle, więc mogę sobie na to pozwolić.
Tylko spokojnie, coś się tak na...
Dobra. Kolejny RK idzie do kolejnego terrazytu. A ten gdzie lezie? Aha, do tej bazy, dobra.
Pole minerałów wyczerpane.
Okej.
Wydasz jakiś...
No, w miarę ciekawa misja, muszę przyznać. Mi się podoba. Ja chyba ją wykonywałem wtedy, bo pamiętam coś takiego.
Lepiej, żebym...
No co nie zmienia faktu, że i tak jest interesująca. Dobra. Ten RK może od razu do tego terrazytu iść. Będzie ciężej przypilnować, żeby nie zginął żaden, ale myślę, że mam dosyć spore siły, żeby to wykonać.
Dołożyć komuś?
No właśnie, oni teraz wysłali.
Śmiałe posunięcie, panie Raynor. Zbierać terrazyt z dwóch miejsc jednocześnie.
Na pewno trudniej będzie opędzić się od Taldarimów, ale im szybciej skończymy, tym szybciej opuścimy tę skałę.
No ale jak blisko są te miejsca.
Transmisja przychodząca.
Ostrożnie, bracie. Wyślą swoje statki, żeby zniszczyć nasze ERK. Zestrzel je szybko, albo już po nas.
Wyczerpane.
Co to jest wieżyczka zatraca? Aha, dobra. Wieżyczki przeciwlotnicze jakieś poustawiam.
Pole minerałów wyczerpane.
Tutaj.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Dobra, on powinien dotrzeć. Nie, tutaj niewiele zrobią.
Dołożyć komuś?
Co prawda ta armia ma już za dużo jednostek naziemnych w porównaniu do...
Trzy z głowy. Świetnie ci idzie. Tak trzymaj.
Znaczy jednostek, które walczą tylko na ziemi, ale mam tam medyków, więc... Nie za dużo, okej. Oni ich zapieprzają tutaj. Dobra.
Mamy już ponad połowę wymaganych kanistrów.
Teraz ten może iść tam. Ten może iść tam. A ci niech zasuwają też tutaj za nimi. A wy wracajcie do roboty.
Co się dzieje? Śmiało!
Byleby teraz nie było tam. Okej, nie ma żadnej obstawy, dobra.
Zróbmy to!
Ale znów misja niezbyt trudna. Dobra, oni zawsze stąd wysyłają jeszcze tą ścieżką, więc wystarczy tutaj ustawić i będzie po sprawie.
Załatwione.
Zabawne trochę.
To mi się podoba.
No ale cóż.
Dołożyć komuś?
Dobra woda. A czemu to tak długo trwa? Dobra. Jakoś sobie poradziłem. Jeszcze jeden RK niech poleci tutaj. A jednak też z tej strony coś wysyłają, no proszę. O, i to jakie spore siły. No dobra, potem już tylko jeden terrazyt zostanie do zebrania, więc nie powinno być problemu. A, oni tylko jednostki powietrzne praktycznie wysyłają, no proszę. Jakie spryciule. Tędy idziesz? Oboje idziecie, okej. Oboje, obaj. Więc mogę sobie tędy przejść, żeby was chronić. No i potem został już tylko jeden terrazyt.
Pole minerałów wyczerpane.
Niechże będzie ten. Jest w miarę blisko. Okej, no to jeszcze jeden.
Ty i twoi rekieterzy nie tylko w gębie jesteście mocni. Potrzebny nam jeszcze tylko jeden kanister.
No ba. Tędy nie przejdziecie, szmaciarze. Co to, to nie. Wow, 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 cofajcie. Dobra. Teraz już będę przed każdą misją <laughs> sprawdzał, jakie są wyzwania, żeby nie było tak jak poprzednio, że przeszedłem misję, a nie robiłem wyzwań, tylko właściwie straciłem czas. Znaczy nie no, przejście misji to nie jest strata czasu, ale chodzi o to, że będę musiał potem jeszcze raz ją przechodzić, nie? Bo ja chcę wszystkie wyzwania zdobyć, być może nawet w grze, chociaż to wymaga masy czasu, bo te wyzwania na mecze, nie? Tam trzeba masę meczy wygrać wszystkimi rasami i w różnych rodzajach rozgrywki, i z komputerem, i przeciw normalnemu przeciwnikowi i tak dalej, i naprawdę, żeby zebrać wszystkie <laughs> wyzwania, to trzeba być koksem. Tyle powiem. No i dobra. I się udało. Bez utraty ERK. No ja mogłem tu wbić, niewiele mają tych wieżyczek. Bym im zniszczył bazę i by było po sprawie. Mrówka.
To już ostatni kanister. Chyba nadużyliśmy już czyjejś gościnności, chłopaki.
W sensie mrówka, że miałem mrówkę na biurku. Łaziła sobie. Oh yeah! Dwa wyzwania zrobione. Nie pozwala, by zapieczętowano ołtarz terrazytu w misji Wytamy w dżungli na poziomie trudnym. Dobra. Ile czasu nam to zajęło? Z tym 25 minut. Super. Super. Oczywiście podzielę na dwa odcinki, ale super.
Nie, fajna misja. Bardzo mi się podobała. Jestem zadowolony z jej przejścia. Z dwoma achievementami na pokładzie. No już, ruszaj, ruszaj paseczku. Okej. A, obejrzyjmy sobie historyjkę.
Komandorze, właśnie odebrałem zakodowaną transmisję z nieznanego źródła. Według informacji w niej zawartych, Tosh był częścią tajnej operacji projektu Ostrze Cienia. Używali Jorium i Terazytu do polepszenia mocy duchów.
To prawda. Nazywają nas widmami. Nową generacją duchów.
Kiedy niby zamierzałeś mi o tym powiedzieć?
Każdy ma swojego trupa w szafie, panie Raynor. Nie oznacza to jednak, że jestem zagrożeniem.
Kto wie, ale ktoś, kto wysłał tę wiadomość, może nam zagrażać. Matt, da się sprawdzić transmisję?
Nie, komandorze, ale kończy się na niedługo się odezwę.
To Mengsk próbuje zwrócić nas przeciwko sobie. Nie pozwól mu na to.
Potem do tego wrócimy. Najpierw dowiem się, kto nadał ten sygnał. Tosh, będę cię bardzo uważnie obserwował.
Możesz próbować.
<laughs> Okej. Czas przeprowadzić parę rozmów. Godzinę później, czyli jest równo 0:00. A, ciekawe, czy coś ciekawego w wiadomościach będzie. Coś tam będzie. Nowi najemnicy są, nowy projekt badawczy. No bo zdobyliśmy punkty protoskie. Okej, ale najpierw obejrzyjmy wiadomości.
Powtarzam, liczba ofiar sięga kilku tysięcy. Należąca do Dominium fabryka broni eksplodowała kilka godzin temu. Wybuch wywołał reakcję łańcuchową, w wyniku której zniszczeniu uległo kilka okolicznych osiedli mieszkaniowych. Żyli tam robotnicy. Siły bezpieczeństwa Dominium twierdzą, że zdarzenie to było zamachem terrorystycznym, za którym stoi osławiony Jim Raynor. Ale z naszych informacji wynika, że do fabryki przekradł się oddział dysponujący zaawansowanymi technologiami maskującymi. To pytanie nasuwa się samo. Czy możliwe, że część oddziału duchów zdezerterowała i obróciła się przeciwko swojemu dowództwu? Dla UNN z Nefor 2, jednego z centralnych światów, mówiła Kate Lockwell.
No proszę. Czyżby zespół Tosha? A może jakieś zbuntowane właśnie duchy? Spójrzmy najemnicy.
Ja przejdźmy do interesów.
Na najemników będę wydawał tylko nadwyżki, których nie wydam na ulepszenia. Więc pogadajmy sobie z Toshem.
Ciągle mi nie ufasz, bracie. Dopóki się nie zdecydujesz, nie mamy o czym rozmawiać.
Aha, okej, to Tychus.
Ten Tosz to wariat, Jimmy. Przez cały czas mamrocze i bawi się tymi swoimi cholernymi laleczkami.
Cóż, potrzebny mi ktoś, kto zrównoważy twoje wysublimowanie i dobre maniery.
Facet ma krzywo pod kopułą, bracie. Rozumiem stare, dobre wariactwo, ale on... Coś mu się zacięło tam w środku.
Okej. Teraz zbrojownia. Z nim o niczym nie pogadam, no to konsola zbrojowni, super. Baza. O, mogę ulepszyć ERK, proszę bardzo. Przy wznoszeniu jednej struktury może pracować wiele ERK, znacznie skraca to czas budowy. ERK dokonują napraw dwukrotnie szybciej. Nie, budowa mi się nie przyda za bardzo. O, ale ładnie, szybko budują, dobra. Natomiast naprawy się mogą przydać. Spójrzmy jeszcze na pojazdy. Goliat. Fajna jednostka, myślę, że będę z niej korzystał. Prowadzić ogień z obu broni jednocześnie, plus 3 do zasięgu rakiet i plus 1 do zasięgu działek. O, i akurat mi na to stać, super. A zasięg to dobra rzecz. Laboratorium teraz.
Komandorze, powinien pan sprawdzić konsolę badawczą.
O, pogadajmy z dr Hanson.
Zrobi?
Przeprowadziłam kilka testów na terazycie. To bliska pochodna Wespanu, ale do mieszanki dodano kilka bardzo rzadkich składników organicznych.
Jakieś domysły, czemu to może służyć?
Z pewnością wpłynęłoby to na reakcje chemiczne w mózgu, a więc można tego użyć jako narkotyku czy stymulanta.
Narkotyki. Rewelacyjnie.
Dobra, konsola badawcza. Okej, dodatkowe punkty do badań nad protosami. Cóż mogę zrobić? Ultrakondensatory. Każde ulepszenie uzbrojenia w stacji inżynieryjnej zbrojowni pozwala, poza wzmocnieniem siły rażenia, zwiększa też szybkość ataku o 5%, a poszycie z wanadu, każde ulepszenie opancerzenia w stacji inżynieryjnej i zbrojowni poza poprawieniem pancerza zwiększa także życie o 5%. O, bardzo miłe. Obie te, ciężko się będzie zdecydować. O, lepszy atak czy lepsza obrona? Lepszy atak niechże będzie. No, masakrycznie. Uniemożliwi opracowanie poszycia z wandanu. Tak. Dobra. Jeszcze jedna misja z protosami, będę mógł kolejne wybrać. Super. A z zergami oczywiście, jak widać, ładnie tutaj idzie. Dobra. Coś nowego? Nie, nic nowego. Okej. I kantyna. Nie, nie kantyna, mostek, mostek.
I pogadajmy z Hornerem.
Coś rozumiesz z tej zakodowanej wiadomości?
Naprawdę nie wiem, komandorze. Jeśli Tosh faktycznie jest jednym z widm, to oczywiste, że Mengsk chciałby was skłócić. Ale Tosh nie mówi nam wszystkiego. Jeśli mamy wygrać tę rewolucję...
Wiem. Musimy być pewni naszych sojuszników.
Dobra. Okej. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę. O proszę, mój dawny tekst, dawno z niego nie korzystałem. No ale jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, okej. Zapraszam do kolejnych filmów, do kolejnych odcinków oraz do innych serii. Trzymajcie się. Na razie.